Jeżeli chcecie kupić mieszkanie inwestycyjnie i to nieważne czy na wynajem, czy na flipa, to bardzo ważnym czynnikiem jest kwestia ceny. Dlatego też tak ważne jest, aby kupić nieruchomość stosunkowo tanio. I wiem, co możesz sobie teraz pomyśleć. Zakup tanio będzie powodował to, że ktoś będzie oszukany, straci na tej sprzedaży. Nic bardziej mylnego. Jeżeli chcemy kupić truskawki i idąc do pracy widzimy na straganie truskawki po 26 zł. Fajnie. Idziemy dalej, widzimy truskawki po 28 zł. W galerii handlowej widzimy truskawki po 30 zł. Tymczasem, wracając z pracy, na jednym ze straganów widzimy truskawki po 15 zł. I co się uruchamia w naszej głowie? Te truskawki na pewno są jakieś oszukane. Na pewno są pryskane. Pewnie są jakieś poobijane i za chwilę spleśnieją. Być może są jakieś, nie wiem, genetycznie modyfikowane i tak naprawdę to jest sama woda i nie ma tam zero słodkości. A co tak naprawdę może się dziać po drugiej stronie? Być może ten ktoś kończy właśnie pracę i zostało mu kilka skrzynek truskawek. I to, z czego by nie chciał robić w tym momencie, to zabierać te truskawki po to, żeby musiał je samodzielnie skonsumować, bo być może zapłacił za nie konkretne pieniądze. Dlatego też będzie mu się opłacało sprzedać nawet w cenie 15 zł za kilogram, co u potencjalnego kupca może powodować wiele podejrzeń, niechęć, jakieś oburzenie, że ktoś chce go oszukać i naciągnąć na pieniądze. I teraz mamy taki paradoks. Z jednej strony dla kupującego jest to atrakcyjna cena, dużo poniżej rynkowej. Sprzedający ma powód sprzedaży. W nieruchomościach może to być na przykład dostanie pracy w innym mieście lub w ogóle w innym kraju i chce szybko spieniężyć tę nieruchomość. Może chcieć przeznaczyć pieniądze ze sprzedaży tego mieszkania na inną inwestycję, na swój biznes, ma jakiś pomysł, na którym chce fajnie zarobić, chociażby na truskawkach. Może to być też powód tego, że nie jest już w stanie dalej pociągnąć kredytu, który wziął na zakup tego mieszkania, gdyż jeżeli dzisiaj sobie spojrzymy na stopy procentowe, to co prawda spadły ostatnio o pół punkta procentowego, ale dalej bardzo ciężko jest osiągnąć cenę wynajmu taką, która by po opłaceniu wszystkich opłat i podatków